Witajcie. Słuchajcie, dzisiaj mamy kolejny taki filmik z serii, czyli wracamy sobie do Powstania Wielkopolskiego i w dniu dzisiejszym wracamy, słuchajcie, do organizacji. Przyczynkiem do tego jest właśnie ten medal. No i co możemy o tym medalu powiedzieć, słuchajcie? O tym medalu możemy powiedzieć generalnie dużo więcej niż dom aukcyjny, który go sprzedał. Bo dom aukcyjny, który go sprzedał, sobie rozwinął tutaj tę końcóweczkę, tak, czyli T U P imienia Paderewskiego, dzielnica trzy Zamek i tak dalej. Towarzystwo Urbanistów Polskich. No, słuchajcie, nie trzeba być orłem, żeby się domyślić, że Towarzystwo Urbanistów Polskich, nawet jeżeli by w dwudziestoleciu międzywojennym miało taki medal, to nie miałoby go dla jakiejś tam dzielnicy, tylko dla oddziału poznańskiego. No ale tutaj, cóż, no, za niewiedzę karać teoretycznie nie wolno, chociaż w sumie no, nieznajomość prawa szkodzi, więc może niekoniecznie. Ale tutaj akurat ta niewiedza no, nie jest niczym nadzwyczajnym, bo trzeba być akurat kolekcjonerem znającym ten temat, żeby wiedzieć, co to dokładnie jest. No i co to jest? T U P W L K P, dzielnica trzy Zamek imienia Paderewskiego założycielowi, Towarzystwo Uczestników Powstania Wielkopolskiego imienia Paderewskiego, oddział dzielnica trzecia Zamek z Poznania. Bo tak kiedyś Poznań był podzielony, akurat dzielnica trzecia w Poznaniu była dzielnicą przy Zamku Królewsko-Cesarskim, cesarskim, no jak zwał, tak zwał, generalnie na Świętym Marcinie. No i co możemy, słuchajcie, powiedzieć o tym medalu? Jest oczywiście z okazji pięciolecia, pięciolecia założenia towarzystwa. W tym momencie czy założycielowi chodzi o założyciela koła, czy chodzi o założyciela całego towarzystwa, tego nie jestem w stanie rozstrzygnąć. Wytwórcą tego odznaczenia był Zygmaniak, czyli w sumie no, postać bardzo znana, jeżeli chodzi o poznańskich grawerów, bo robił no, bardzo, bardzo dużo rzeczy. I ten krzyż też jest, słuchajcie, jego taką tradycyjną formą, bo te krzyże, zobaczcie, jak on jest stworzony. On jest generalnie stworzony z trzech części. Część pierwsza to jest ten krzyż. I ten krzyż to jest taka absolutna klasyka, to jest podstawowy chyba wzór Zygmaniaka dla wszelkich odznak nagrodowych. Jak zobaczycie sobie chociażby odznaki bractw kurkowych, nagrodówki, to one mają dokładnie taki, taki kształt, czyli prostego krzyża tutaj z płomieniami w ramionach. Druga część, no to jest tutaj ta ozdobna rozeta. Nie wiem, na ile dobrze ją będziecie w stanie tutaj zobaczyć, ale to jest właśnie ten element dookolny.
No to jest jakiś rodzaj wieńca, natomiast jakiego wieńca to już tutaj się nie podejmę określić. I środek no to jest ten medalion z piątką, z datami założenia yy, tutaj towarzystwa, tego oddziału prawdopodobnie konkretnego. Yy, no i cóż, słuchajcie, tak naprawdę na tym byśmy mogli zakończyć, yy, ale nie lubimy kończyć w takich momentach. Ale co możemy jeszcze o towarzystwie powiedzieć? Skąd w ogóle wiemy, że to jest konkretnie to i skąd możemy mieć pewność? Bo słuchajcie, to, że coś ma skrót, który by pasował, to wcale nie znaczy, że jest to konkretnie po tym yy, towarzystwie, bo tutaj bardzo łatwo, słuchajcie, wpaść naprawdę w pułapkę różnego rodzaju. Ale tutaj mamy tę pewność. Skąd mamy tę pewność? Słuchajcie, pierwsza rzecz, którą mamy, to jest tablica, którą zaraz Wam pokażę. I tu, jak widzieliście, na tej tablicy poświęconej no, kilku wydarzeniom, tak? Ale generalnie piętnastolecie odzyskania niepodległości i dziesięciolecie towarzystwa. Mamy datę piętnastego październik trzydzieści trzy. Czy data jest przypadkowa, czy nieprzypadkowa? Słuchajcie, tutaj nie będziemy wyrokować. Nie znam aż tak dobrze niestety historii tego konkretnego towarzystwa. Prawdopodobnie miało to związek z jakimiś obchodami. Natomiast tak, no wiemy oczywiście, że piętnastego października to jest za wcześnie na piętnastolecie odzyskania niepodległości, z kolei nieco za późno na ten wrzesień. Ale znowu mamy potwierdzenie, że Towarzystwo Uczestników Powstania miało swój oddział w dzielnicy trzy Zamek, dzielnicy trzeciej na zamku. Także tutaj jest takie jeszcze potwierdzenie. I słuchajcie, ostatnie potwierdzenie, które Wam pokażę, jest rzeczą genialną. Jest to zdjęcie z albumu poświęconego przez Towarzystwo Uczestników Powstania, znaczy poświęconego, podarowanego Ignacemu Paderewskiemu, patronowi tego właśnie towarzystwa. Oczywiście Paderewski był patronem nie tylko tego towarzystwa, był patronem też wielu kół i oddziałów różnego rodzaju związków wojackich i powstańczych. Też jeden z oddziałów powstańców, Towarzystwa Powstańców i Wojaków nosił właśnie imię Paderewskiego. Natomiast co jest ważne na tym zdjęciu, słuchajcie, zaraz wam je tu wkleję yy, i zobaczycie sami. Yy, Przyjrzyjcie się dobrze tym postaciom. No i jak mogliście się przekonać, te postaci są odznaczone. Mają, słuchajcie, odznaczenia, które do złudzenia przypominają właśnie tego typu krzyż z jakimś medalionem. Myślę, że to jest właśnie to odznaczenie na ich piersi, na ich piersiach w zasadzie. Czyli w tym momencie mamy potwierdzone, że to odznaczenie to jest dokładnie to, które jest wydane przez to towarzystwo. Słuchajcie, jedna, jedna tylko zagwozdka z tym. No nie jestem w stanie wam pokazać tego w lepszym wydaniu. Nie wiem też, co jest w tym albumie. Dlaczego? Album się znajduje w archiwum Akt Nowych bodajże w Warszawie.
Yy, kiedyś się tam na pewno wybiorę go obejrzeć sobie na żywo. Ale z racji tego, że oni udostępniają też różnego rodzaju kwerendy i reprodukcje, to napisałem do nich z takim zapytaniem. No i słuchajcie, no jak to w instytucji państwowej generalnie powiem wam, że o ile w muzeach ludzie mi odpowiadają przeważnie bardzo szybko, to jest dzień, czasami dwa zwłoki, o tyle tam czekam już jakieś dwa albo nawet może już trzy tygodnie w tym momencie, odpowiedzi jest zero. No i niestety no, tą smutną konstatacją ten filmik zakończymy, e, czyli tutaj takie utrudnienie niestety uniemożliwiające pewne rzeczy, e, no ale kiedyś może je przezwyciężymy. Także słuchajcie, dziękuję Wam za dzisiaj, to by było na tyle. Za tydzień pochylimy się nad rzeczą, myślę, ciekawą, będzie coś dla falerystów od odznak międzywojennych, bo pochylimy się nad odznaką siedemdziesiątego Pułku Piechoty. Także już Was dzisiaj zapraszam. No oczywiście jak zawsze zapraszam Was do lajkowania, do subskrybowania kanału, do zostawiania komentarzy, łapek w górę, do sprawdzania fanpage'a na Facebooku, bo tam też się trochę więcej dzieje. Także dziękuję Wam jeszcze raz za dzisiaj i do usłyszenia.